Witam Was w kolejnym odcinku Pijemy piwko z Luxonem. Dzisiaj wyjątkowy specjał. Nie piłem jeszcze tego, to jakaś nowość jest widocznie, pojawiła się z browaru Fortuna, a mianowicie Miłosław Chmielowy Lager. Taki podobny trochę do tego Pilsnera, lecz jednak taki zielonkawy, delikatna, zielonkawa jakby etykietka. No, ciekawe, ciekawe. A co mnie najbardziej interesuje, to jest napisane, że cytrusowo-tropikalny charakter. 4,5%. No zobaczymy, jak to wszystko wygląda w smaku i w ogóle. No, zobaczymy. No, chmielowy lager, jakaś nowość. Fajnie to wygląda. Sprawdźmy, czy na pewno tak też to smakuje, jak wygląda. No nie zawsze tak samo smakuje, jak wygląda, nie? Wiadomo, <laughs> oczywiście pokal jest. Standardowy. Lejemy. Kolor ciemny, ale zapach czuć taki faktycznie cytrusowy. Czuć bardzo mocno chmiel, ale i cytrus. To jest fajne, no ciekawe. Jest goryczka, mocna dosyć. Taka przyjemna goryczka jest, jak na dużą ilość chmielu amerykańskiego i monachijskiego słodu. Nie jest źle, faktycznie fajnie to smakuje. Pilsner według mnie jest trochę lepszy, nie jest taki goryczkowy. To jest takie trochę bardziej goryczkowe, no jest ta gorycz. Na upalne dni to jest super piwko, bo jak się chce pić, na pewno się tym napijemy, <laughs> to jest bank. Ale tak szczególnie, szczerze, no spoko, spoko piwko. Myślę, że mój kotek też by był zadowolony. O, dzisiaj też wystąpi. Co myślisz? Dobre piwko? Myślę, że fajne. Polecam, polecam. Na takie ciepłe dni. Polecam na bardzo ciepłe dni, upalne. A zobaczcie na kapsel. Nic wielkiego, zwykły biały kapsel. W ogóle nie wiem, co ostatnio oni robią z tymi kapslami. Biały, zwykły kapsel. Chciałem powiedzieć Kacper B. Pozdro. Trzymajcie się.